Następna krzepa w kostce jest moja. Koniec, kropka. Nie ma ale. Jak ja się w to wplątałem? Najwyraźniej mam pecha. Następna krzepa w kostce jest moja. Koniec, kropka. Nie ma ale. Może mam paranoję, ale coś mi się w tym drzewie nie podoba. A co się boję? Muszę uważać. Fajnie by było znaleźć jeszcze jakieś. Podobno za każde trzy czeka jakaś fajna nagroda. Botanikiem nie jestem, ale te drzewa są jakieś. Ile ja jeszcze będę musiał znosić? O! Ja cię kręcę! Nie lubię natury. Natura i gadające osły to dwa różne światy. No i co, no i co? Kłuję! Co ty, głupi jesteś? Tego się nie spodziewałeś, co? No zaraz mnie krew zaleje. Aha! O, gwiazdy! Gwiazdy!